Witam serdecznie, grupa NŚ Kazan. Jesteśmy w budynku szkoły podstawowej. Teraz było wcześniej jeszcze po podstawówce było liceum ogólnokształcące. Przyszliśmy tutaj zeksplorować ten budynek. Nie niszczymy, nie zabieramy nic stąd, tylko po prostu zrobimy zdjęcia i zobaczymy, co tutaj się zachowało ciekawego w tych czasach, co są teraz. Więc serdecznie zapraszam do oglądania naszego filmu, do subskrypcji. Pozdrawiamy serdecznie fanów i zapraszamy do oglądania.
Ok, pokażmy teraz, jak tutaj to wszystko, klatka schodowa. Obecnie znajdujemy się na parterze. Tutaj za nami znajduje się główne wejście. Jedno i drugie. I tutaj drugie. Dlaczego dwa wejścia? Ponieważ w pierwszym zamyśle ta szkoła była przeznaczona, miała się dzielić na część męską i część żeńską, dlatego zostały wybudowane dwa osobne wejścia. I tutaj te dwa wspomniane wejścia, jedno tutaj, drugie tutaj, połączone przejściem między klatkami schodowymi, co będziecie widzieli potem w środku. I teraz jeszcze mały rzut na budynek, jak to wygląda z zewnątrz. Szkoła powstała w 1910 roku, rozpoczęta została jej budowa, natomiast finalnie ukończona ta szkoła została w roku 1912, a pierwsi uczniowie rozpoczęli naukę w tej szkole w roku szkolnym 1913-1914. Warto podkreślić, że tak jakby pieczę czy patronat nad budową tej szkoły przejęło wówczas gwarestwo jaworznickich kopalń węglowych.
Natomiast tutaj, gdzie teraz podchodzimy, o, trzeba uważać, bo są takie niespodzianki. Tutaj, gdzie aktualnie znajduje się ta brama, tam znajdowała się świetlica. Oprócz tego budynku szkoły była jeszcze świetlica i sala gimnastyczna i to są te dwa budynki, które zostały wyburzone. Szkoła została przystosowana w boiska.
To są piwnice.
Tutaj są piwnice, natomiast do piwnic myślę zejdziemy sobie potem. Teraz może przeszlibyśmy trochę po piętrach, póki jest fajne światło. Jako ciekawostkę mogę powiedzieć, bo wiem to od babci i od osób, które tutaj mieszkały, rodowitych mieszkańców Pechnika, że w czasie II wojny światowej w tej szkole mieściło się więzienie dla angielskich jeńców, dla angielskich lotników. To taka ciekawostka. Oni potem chodzili w niedzielę, mieli możliwość pochodzenia sobie i po mieście i chodzili tutaj rdzennym mieszkańcom Pechnika, właśnie częstowali ich czekoladą. Tutaj widzimy podwieszane sufity już poniszczone. Natomiast, co ciekawe, przez jakiś czas w tej szkole swoją siedzibę miało też pierwsze liceum ogólnokształcące. <coughs> Przepraszam, które swoją siedzibę obecnie ma na ulicy Licealnej, na górze tam. Przejście na kolejną klatkę. Miasto stwierdziło, że nie jest w stanie wykorzystać tego obiektu do swoich potrzeb, ponieważ są rozwiązania komunikacyjne i zbyt wąskie klatki schodowe nie pozwalają na to, aby ten budynek wykorzystać do potrzeb własnych i dlatego podjęto decyzję o sprzedaży tej szkoły, tego budynku w firmie Investpol. O, widok na Leopold. Co warto zaznaczyć, szkoła była, słabo będzie widać pewnie, okraszona różnymi ozdobnikami. Tutaj jeszcze, o, tutaj jeszcze zachowały się jakieś pozostałe meble po sali.
Oczywiście lampy pięknie. Tam w oddali widzimy okolice. Natomiast teraz jesteśmy w drugiej części. Tutaj znajdowało się, widać była krata i znajdowało się wyjście do góry na poddasze, na którym zaraz będziemy. Natomiast,
No bo właśnie ci nie.
no nie, dobrze jest. Natomiast tutaj podejdę do okna na chwilę, nie chcę być też tak bardzo widoczny. Ten gruz tam na wprost to są pozostałości po dawnej sali gimnastycznej, która została wyburzona.
Gdzie jest to najgimnastyczne? Nie.
Jest wyburzona. Tamten gruz za oknem to są pozostałości. Dwa budynki zostały wyburzone. Świetlica i sala gimnastyczna, tamten gruz. O, tam. To była dawna szkoła. Został tylko mały gospodarczy budyneczek, który jeszcze stoi do dzisiaj. Nie ma żadnej tabliczki. To pokażemy Państwu poddasze. Jak to mniej więcej wygląda.
I tutaj właśnie trzeba bardzo ostrożnie, bo nie wiadomo, co nas będzie czekać.
Tak jest, tutaj już jak widać po śladach złomiarze już tutaj <laughs> jeszcze tutaj drut został.
A jak zawsze?
Dochodzimy do poddasza tej szkoły. O, jesteśmy z Maciejem teraz już na poddaszu i teraz zobaczymy, co się kryje na poddaszu szkoły. Dawnej szkoły podstawowej numer 6. O, widzimy piękne. Pięknie tutaj pada światło. Dawne kominy, stare biurka. A tutaj mamy fragment dawnej tarczy szkoły. Jest jeszcze numer 6. Niestety zostało to zniszczone, ale może gdzieś uda się znaleźć jeszcze jakąś pamiątkę. Mnóstwo napojów. Trzeba się poruszać bardzo ostrożnie. Skale temperatur, sposoby przeliczania, czyli dawne pomoce naukowe.
I tak to mniej więcej wygląda tutaj na poddaszu. Ja pokażę Państwu jeszcze drugą część tego poddasza. Maciej tutaj sobie robi fotki, a my przejdziemy tutaj klatką schodową. Dawną. O, proszę, jaka ładna. Do drugiej części, która jest bardziej zagracona troszkę. Solidne drzwi. Optymistyczny napis. I kolejna część. Stare drzwi. Teraz zmierzamy, bo już byliśmy, sprawdziliśmy poddasze, więc teraz zajrzymy do pomieszczenia położonego najniżej, czyli do piwnicy. Pięknie.
Boi się bardzo, co nie?
Strasznie się kurzy, unosi się pył, ale nic dziwnego. Jak to wszystko to jest jedna taka, jakby powiedzieć, wielka ruina. Szkoda, szkoda, że ten budynek nie został jakoś lepiej wykorzystany. Schodzimy do piwnic. Jest Maciek.
Ja bym chciał jeszcze powiedzieć, że pozdrawiam Kasię, naszą wielbicielkę.
O, wielbicielkę to może za dużo powiedziane, ale naszą fankę, tak.
O, fankę.
Katarzynę Pacholską z Kujaw.
Tak. I oraz innych też naszych fanów.
A także wszystkie osoby, które nas lubią, których interesuje temat eksploracji. Tutaj nagromadzone mnóstwo materiałów, starych tablic.
Tu powolutku teraz, żeby nic nie stało.
Nie ma co liczyć na to, że zrobimy to cicho. <laughs> Przepraszam za...
Dlatego sobie
Już chwileczkę, Maciej, zaraz powiesz. Tutaj jeszcze rzut oka na ten. I teraz Maciej jeszcze coś chciał powiedzieć.
trzeba już tutaj czołóweczkę, bo jest ciemno.
Także chwilowo robimy cięcie, bo musimy założyć czołówki, ponieważ schodzimy do piwnic. Ok, założony sprzęt. Wchodzimy.
Hu, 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 ale tu się panie kurzy.
Ja to kocham.
No. Zobaczymy, co nam się uda tutaj zastać. Uważaj na pajęczyny, żebyś głową nie zamiótł. Zresztą jak przede mną zamieciesz, tam pół biedy, nie? Ale... Ho, ho, ho. Tutaj trzeba troszkę niżej. Tam widać jest woda, więc nie będziemy się zapuszczać. O, natomiast tutaj bardzo fajnie widać takie łukowe sklepienia. Widać, że głównym materiałem budulcowym tej szkoły to jest czerwona cegła. Troszkę małe te pomieszczenia. Natomiast, znaczy ja nawet nie wiem, czy to czasem nie był jakiś schron, ponieważ ta szkoła powstała przed II wojną światową, nawet przed pierwszą. I kto wie, czy to nie pełniło czasami funkcji schronu, a nie piwnicy. Tutaj się cała kadra nauczycielska mogła schronić. Ale troszkę mało miejsca. No tylko zerknę tam dalej zobaczyć, bo nie chcę utonąć w tej wodzie. No nie, tutaj zamknięte pomieszczenie, nic więcej nie ma.
To też jest zamknięte pomieszczenie.
No więc to raczej piwnica niż schron, bo to jest za małe.
Znaczy tam coś się jest dalej z tyłu, ale to tam musi być wejście z drugiej strony. Aczkolwiek to pewnie piwnica.
Znaczy powiem tak, mogła to być piwnica i mógł to być też schron. Na pewno w pierwszym zamyśle to była piwnica. I klateczka tam do góry, aż pod latarkę można zgasić. Aż pod poddasze, na którym byliśmy.
O, proszę, fotele. Wejście. Z zewnątrz tak się prezentuje ta szkoła. Tutaj jesteśmy przy tym budynku gospodarczym, który jeszcze ocalał. Tutaj była sala gimnastyczna i świetlica.
No, to by było na tyle. Jak się filmik podobał, zapraszam do zasubskrybowania na YouTube oraz polubienia naszej grupy. Również pozdrawiam wszystkich fanów, miłośników eksploracji. Zapraszam do śledzenia naszych dalszych filmów, które pewnie niebawem będą. Pozdrawiam Kazan.
I broda. I tutaj pozostałości. Tam dalej wejście. I tutaj możecie zauważyć fragmenty dawnego muru. Tam też podejdziemy.